Piątego sierpnia w Starostwie Powiatowym w Żarach odbyło się polsko-niemieckie spotkanie dotyczące linii kolejowej relacji Berlin-Wrocław, biegnącej przez Forst, Zasieki, Żary i Żagań. Dlaczego dla strony niemieckiej ta linia jest również ważna?
No, ponieważ dzisiaj, przy, patrząc ze strony nawet Unii Europejskiej, wszystkie kraje globalizują się, łączą się. Wydaje mi się, że nie powinniśmy tutaj zostać gdzieś pominięci, a tym bardziej, że mamy potencjał, potencjał gospodarczy, potencjał turystyczny, ciekawy po obu stronach granicy, w związku z czym chcielibyśmy, aby zwrócono na nas uwagę również w innych krajach, w innych regionach Polski i Niemiec, a możemy to tylko zrobić tym, im więcej osób przez nasz region przejedzie, zobaczy, co tu się.
Samorządowcy z powiatu żarskiego, żagańskiego oraz powiatu Sprewa-Nysa omawiali sposoby wpłynięcia na poprawę jakości trasy. Do grupy roboczej, jaką utworzono w trakcie spotkania, włączył się również burmistrz Żar. Jak zapowiedziano, urzędnicy w sprawie linii kolejowej będą spotykać się cyklicznie.
Das dort kein Lotski.
Das ist also der Anlass. Ich äh, würde auch darum bitten, wenn der Herr Doktor Fiedler seine Ausführungen gemacht hat zu dem Projekt, äh, auch äh, unseren Bürgermeister von Forst, Doktor Goldschmidt, der vehement in seinem Zuständigkeitsbereich dafür kämpft, ein,
Da burmistrza. Wystąpienie pana doktora Fiedlera do projektu, także pana burmistrza doktora Goldschmidta, który walczy ostro, jeżeli chodzi o jego oczywiście kompetencje, o stworzenie centrum logistycznego w Forst.
ein Logistikzentrum in Forst aufzubauen.
Oni po prostu to utrzymują i dużo łatwiej jest im utrzymać linię, która jest w dobrym stanie, niż linię, która jest w stanie złym, takim jak ta, jak obecnie, prawda?
Und zwar B L K, Polnische Staatsbahn, Eisenbahnlinie, die sind dann auch imstande, die in, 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 äh, guten Zustand zu.
Bo my nie jesteśmy zainteresowani Babimostem, tylko połączeniem bezpośrednio z Berlinem.
Und dieses Projekt spricht eigentlich gegen das andere Projekt, denn wir sind nicht an Babimost, an dem Flughafen interessiert, sondern an der äh, Verbindung Berlin-Wrocław.
Dla rozwoju gospodarczego tego naszego regionu jest to niezwykle istotne. To jest okienko na świat i,
Für die wirtschaftliche Entwicklung unserer Region ist es besonders wichtig. Das ist ein Tor zur Welt.
i dołożymy na pewno wszelkich starań, żeby, żeby, żeby to, to do, dopiąć, bo takie, powiedzmy, taka perspektywa dwa tysiące trzydziesty jest dla nas absolutnie nie do przyjęcia.
Und wir werden, und wir werden unser Bestes tun, dass wir dann auch äh, unser Ziel erreichen, denn die Zukunftsperspektive von zweitausenddreißig ist für uns inakzeptabel.
Także tutaj deklaruję, powiedzmy też ze, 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 ze swojej strony, powiedzmy tutaj pomoc, jeśli chodzi o, o finansowanie.
Also hiermit
Spotkanie, które Państwo mieliście okazję przed chwilą zobaczyć na ekranach, jest efektem takiego porozumienia ze stroną niemiecką w sprawie linii Berlin-Wrocław, linii, która przed wojną była linią kluczową dla ówczesnego państwa niemieckiego. A granica położyła jej kres jej atrakcyjności i niestety, ale spadła na listę tras podrzędnych, tras drugorzędnych powiedziałbym. I według zamiarów strony polskiej, planów strony polskiej do roku dwa tysiące dwudziestego nie będzie ani modernizowana w sposób istotny, ani też nie będzie przebudowywana tak, aby prędkości mogły być osiągane na miarę tych, które, które były przed wojną. Jak Państwo zapewne już wiecie, przedwojenny latający Ślązak pokonywał trasę Berlin-Wrocław w czasie stu sześćdziesięciu minut. No, jest to marzenie, żebyśmy w tej chwili tak jechali. Po stronie niemieckiej linia jest doprowadzona do tego stanu i praktycznie rzecz biorąc w Forst kończy się ten dobrostan, a od naszych zasiek zaczyna się problem. Problem byłby łatwiejszy, gdyby nie, nie to, że nie jest zainteresowane tą linią województwo dolnośląskie, które swój, swój potencjał taki inwestycyjny włożyło w linię Berlin-Wrocław <clears throat> przez Horkę. No jest to trasa dłuższa, ale nowocześniejsza, zelektryfikowana i my mamy do pokonania teraz cały szereg, cały szereg problemów. Spotkanie służyło ich identyfikacji.
W paru słowach, jakie są efekty dzisiejszego spotkania grupy roboczej?
Ja osobiście jestem bardzo zadowolona z tego spotkania. Doszliśmy do y, konkretnych uzgodnień, które na pewno posuną cały temat naprzód. Y, Przede wszystkim cieszę się ogromnie, że y, na samym szczycie tej inicjatywy, tej grupy roboczej stoją y, bardzo ważne osoby samorządowe, czyli starostowie powiatów, które znajdują się na, na naszym terenie i z niemieckiej, i z polskiej strony, burmistrzowie. Także na pewno będzie to bardzo istotne w dalszym, w dalszej kontynuacji tego tematu.
Powołaliśmy grupę roboczą, która będzie po prostu te sprawy pilotować, naświetlać, lobbować. Będziemy starali się zainteresować decydentów, będziemy starali, starali się spopularyzować sprawę nie w środowisku naszego powiatu i żagańskiego, bo jest dostatecznie popularna, ale w środowisku właśnie parlamentarzystów i, i ministerstw, czy też firm odpowiedzialnych za funkcjonowanie tej linii. To jest dla nas, dla powiatu żarskiego, powiatu żagańskiego, no, przepraszam za patos, ale prawie linia kolejowa życia. Bo to jest no, ogromna, ogromnie ważna sprawa, czy dojedziemy do Wrocławia w półtorej godziny, czy też będziemy ryzykować życie na autostradzie, żeby też w tym czasie dojechać, a do tego jeszcze powiedzmy koszty no, niewspółmierne byśmy musieli ponosić jadąc samochodem. To jest sprawa dla młodzieży studiującej, to jest sprawa dla biznesu, to jest sprawa dla wszystkich, którzy mają jakiekolwiek sprawy do załatwienia w dużej metropolii, jednej lub drugiej, takiej jak Berlin czy Wrocław. Dlatego Nie ukrywam, że we właściwym czasie wystąpimy o, o, o poparcie Państwa. Nie wykluczam jakiejś takiej lepiej zorganizowanej akcji podpisowej, bo taka akcja się toczy. Trzeba ją wesprzeć. Jeśli macie Państwo możliwość podpisania się na takiej liście, uczyńcie to niezwłocznie. Naprawdę jest o co walczyć. Bardzo się cieszę, że do tej inicjatywy również zgłosili swój akces burmistrz Wacław Maciuszonek i burmistrz Sławomir Kowal, oczywiście starosta żagański także. Wierzę, że dzięki te, takiemu lobby jesteśmy w stanie poprawić, poprawić ten istniejący stan rzeczy i uzyskać niezbędne środki na inwestycje i poprawę infrastruktury kolejowej na tym odcinku. Dziękuję.